Pojawiły się nowe Nexosy w sklepach po 1 albo 2, 3 zł. Te akurat po 4 zł. Ktoś jak już miał te promocje w takich sklepach, to wie, gdzie takie rzeczy są. Było na przykład to, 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 to. Było jeszcze więcej ludzików z Nexo Knights, ale ja figurek nie zbieram. Te kupiłem ze względu na skrzydła, ten piorun, tą zbroję sobie kupiłem. Tego kupiłem tylko ze względu na tę kuszę, chociaż go już mam. Ten pojazd kupiłem ze względu na te elementy i te koła. Tego już mam, ale tu jest dużo klocków, więc warto było. I te nie miałem Friendsów, to nie. I te wieżyczki ze względu na te trójkąty. Teraz otworzę drugą wieżyczkę i drugiego robota. Otworzę tak z głupa 3 zestawy dla zabawy. Nie będę miał jak je złożyć, bo nie mam akurat instrukcji, ale na internecie jest, więc to nie problem. Otwieram tego. W środku mamy takie kloce. Tego nigdy nie miałem. Tego też nigdy nie miałem. I tak to reszta to była. Teraz tego robota. Wycisnąłem z niego bebechy. Tutaj są te rączki. Już je kiedyś miałem, ale jeszcze w żadnym zestawie, tylko kupowałem części. Takiego czegoś nie miałem. Potrzebuję dwóch rąk. To sklejało się tu do tego. Takiego czegoś nie miałem. To już chyba miałem. To miałem bardzo dawno temu. No i reszta to jest kulki, nie kulki. W takim kolorze nie miałem tego. I to mamy następny. To już tutaj w miarę ściąłem. Wycisnąłem wszystko prawdopodobnie. I o ten element właśnie mi chodziło. Jest gumowy.
Takie coś miałem. Taka ośka. I kółko. I widzę, że mi brakuje, a nie, jest drugie kółko. Myślałem, że będzie brakować. Stud shootery na tych są. No i tak się to prezentuje. Trzy kupeczki. No dobra, udało mi się złożyć tego mecha. Mam już ludzika wyciągniętego z innego setu. Może on sobie tutaj tak usiąść w środku i kierować. Ruchliwość tego jest spora. Praktycznie w każdą stronę. Jeszcze tutaj można gibać. Tymi nóżkami można gibać. Szpagata można zrobić. Ale się lodówka tucze. Mamy drugi pojazd. Też można w nim zasiąść. Przynajmniej tak myślę. Tak. Czy te wejdą rączki? Chyba nie. Niestety nie. Drugi pojazd się tak prezentuje. Większość osób już go pewnie widziało, miała lub zobaczyła na innych recenzjach. Umieściłem te study tutaj, żeby się nie zgubiły. Trzeci pojazd. Chyba najfajniejszy, bo ma te duże kółka, te skały. Tam chyba ludzik też wejdzie. Tylko trzeba tą skalę najpierw odpiąć. Nie, tu ludzik nie usiądzie, ale chyba będzie stał. Może stać. Tutaj, nie wiem, chyba siedzi. No powiedzmy, że się pochyla. Nie mam pojęcia, może tak tak jedzie. Te kółka są fajne, bo to są jako jedyne z niewielu, które jeżdżą po stole z Lego. Większość nie jeździ.